Przychodzą w biznesach, to muszą poczekać. Czas mi ucieka z Filipa Pateka. Keta gruba jak na psach kartoteka. Jak pożar płonie, to znikać nie czekać. Pliknie koperta. Bijem się trzyma w zakrętach. Towar w silniku i weka. W szklance lód mięta limeta Olmeka. Kuk wypieka steka. Na ścianie olejny moneta, kurwa nie tapeta. Kolega wygląda jak Przemek Saleta. Blondyna to kurwa Aneta.
Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę? Kurwa, Adaś, szczerze mów.
Jo, szczerze to jo chcę pięćset złotych.
Do rana nie kończy się biba.
U twojego typa jest typa, więc kręcisz dupą, pójdzie moja ekipa.
Chodź mała cię wezmę na vipa.
U twojego typa jest typa, więc kręcisz dupą, pójdzie moja ekipa.
Wlałem się już pięć aperoli. W zimę to nie piję, ale w lato nie zaszkodzi. Krzyczę za konsoli jak gra, nie może stać. Ja nie mogę im na to pozwolić. Okej. Mamy wychowały nas na playboy, ale przyłóż mnie do rany, no to się zagoi. Nie mam białej zbroi, bo łatwo upaprać. Jak już o mnie media mówią, to że coś na zbroi.
Dzisiaj olewam te księżniczki, bo dzisiaj inaczej patrzą na nas. Gdyby wiedziały, co przyszliśmy, ziom, inaczej by patrzyły na nas. A teraz mam ten hajs, ten fame i tylko przez to chcesz z nami gadać. W sercu ice, pali flame i chyba przez to musisz
Wygrałem sobie dwie walki.
Jak, jak lubisz niespodzianki,
to cię zapraszam na dziarki. Mam, mam za sobą mafię normalnych chłopaków. Limonałem pakiet nie bita jak pasów.
S B Mafia, Classic Style, Bombo Clat, no Classic Vibe. Bandura nie jest głupi, z nim cinął. Z pięć lat temu bym tego nie nawinął.
Lanek jest jak wino, oglądam vlogi z dziewczyną. Let's go!
Bansu tu nie czają Polaki, ty zakuty łeb, ja Anakin. W tym rumie są tylko piraci, twoja ekipa to pijaki. My też, ale każdy z nas coś potrafi. Tak zakodowane jak czat G P T, zakodowane jest na E S B Mafii.
Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fanki, potem ujebane Nike. Potem rzucą do pralki.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Ty, dobrze ci idzie, weź mi trochę umyj, co? Weź mi trochę wytrzyj.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.